Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od trzynastu lat. Tutaj wizyta u znajomej dziedziczki, bo tradycy-, tradycyjnie mam dobre kontakty z dziedziczkami. To jest ciekawa historia, ona pracowała dla Niemca. Najpierw zaczynała pracę w Boschu. trzydziestoczteroletnia pani, inżynierka, zaczynała pracę w Boschu, później się przeniosła do mniejszej firmy niemieckiej, a później przejęła zarząd tej firemki, a później odkupiła, po prostu zastawiła, zastawiła swoje mieszkanie, tam pożyczyła w bankach i to jest właśnie to. Cztery, cztery obrabiarki, deburerka, parę maszyn służące do kontroli technicznej, filtry do płynów. Ciekawostka, wszystko jest niemieckie, także ona nabyła właśnie takich, tych takich niemieckich nawyków, że kupuje wszystko niemieckie. Wszystkie maszyny są niemieckie, wszystkie podzespoły są niemieckie, oprogramowanie również jest po niemiecku, uczy pracowników niemieckiego, sama mówi po niemiecku, mówi po niemiecku, po angielsku dobrze i po koreańsku o dziwo. Co robi? Robi, robi narzędziówkę, robi narzędzia, robi narzędzia szczególnie dla samochodówki na zamówienia, czyli są jakieś tam potrzebne specjalne ostrza czy specjalne designy, projekty narzędzi, więc oni robią. Wszystkich pracowników, których ma, to są po studiach wyższych pracujących i średnia taka pensja, na przykład przede mną stoi a, ten młody człowiek, no to jego pensja to dwadzieścia cztery tysiące juanów, to jest siedem, siedem, czternaście i siedem, trzy tysiące, trzy tysiące dwieście, trzy tysiące trzysta dolarów z hakiem. Ciekawostka, nawet te szafki ma kupowane od niemieckiego, niemieckiego producenta, jak i również półeczki, no wszystkie podzespoły i komponenty, nazywa się U T C, U, T, U C, U C Tools. Wszystkie komponenty ma niemieckie. No ona nauczyła się tego właśnie, tej takiej um, patriotyzmu, takiego kupowania albo inaczej wspierania jednego kraju, czy tam jednego poddostawcy, czy jednego um, producenta i to jej się opłaca. Jak to się opłaca? Przez to, że ona kupuje cały czas, o, tutaj jest akurat Kelch, um, to jest geometryczna maszyna do pomiarów czegoś tam. Widziałem, widziałem, przyglądałem się tej maszynie, bardzo fajna, e, też niemiecka, tak na marginesie. E, I to jej się opłaca z tego tytułu, że polecają ją. E, przy okazji widzieliście wcześniej film o Brazylii, o Niemcu z Brazylii. W Niemczech dużo, w Niemczech, w Brazylii dużo Niemców e, z różnych epok emigracyjnych, no, z którym również też nawiązała kontakty. On tam naprawia wrzeciona, a ona poprzez jego kontakty łapie kontakty głównie z odbiorcami w samochodówce, którzy zamawiają u niej, u niej narzędzia. No właśnie te kontakty niemieckie, ona ma głównie kontakty niemieckie, w ogóle nie ma innych kontaktów. Ma tam paru Francuzów, ale z Francuzami się źle dogaduje, bo oni są tacy skomplikowani troszeczkę.
Zresztą ja też próbowałem tutaj z Francuzami próbować, niestety nie udało się. To są tacy <laughs> ciężcy trochę. Część maszyn kupiła na miejscu od kooperantów. Wszystko są nowe, wszystko kupowała nowe, a część sprowadzała z Niemiec. Jeździ często do Niemiec, no teraz nie, no bo plaga była. Akurat ten film kręcę w trzeci czy czwarty dzień, kiedy nam zniesiono wszelkie obostrzenia i wszyscy są chorzy. Także to, co tutaj widzicie, to chyba tylko dwóch inżynierów i ona tam w pewnym momencie mignie. Ma bardzo zdrowe podejście, ma bardzo zdrowe podejście do biznesu, to znaczy no, wy, wyuczona, wyuczona tej, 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 tej dyscypliny niemieckiej, tej pracy, że jak się pracuje osiem godzin, to się pracuje osiem godzin, tam nie siedzi się na jakichś tam WeChatach, czatach czy tam TikTokach, tylko się po prostu pracuje. Tutaj już przygotowane w tych pudełkach są przygotowane do wysyłki gotowe narzędzia do klientów. Wszystkich klientów ma w zasięgu około trzystu kilometrów, z tego mi powiedział. Tutaj ma jeden z chłopaków deburring, po prostu oczyszcza tam z zadziorów, czy nie wiem dokładnie co. Tak tyle, co zrozumiałem, co on mi tam półgębkiem mruknął. Jest bardzo mocna zresztą, jak wpadła tutaj na tą halę, to widać było przerażenie i strach w, w oczach tych chłopaków, <laughs> bo szefowa wpadła na to. Obrotu ma około miliona, miliona euro rocznie, połowa z tego jej zostaje w kieszeni, po podatkach zostaje dwieście pięćdziesiąt, tak podejrzewam dwieście siedemdziesiąt, nie liczę cudzych pieniędzy, dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów, euro, przepraszam, także całkiem dobrze sobie radzi, ale jest skromna, jeździ Mazdą taką trzyletnią, suwem jakimś takim, nie wiem co to jest, duża taka Mazda. Um, zdziwiony byłem, że nie, nie, nie kupiła niemieckiego samochodu, ale powiedziała, że te wszystkie niemieckie samochody, które są tutaj produkowane, no to są nie, nie niemieckiej jakości, a importowane samochody to część, no jest taka troszeczkę węża ma w kieszeni. Nawet kulanty, bo pytałem się, skąd bierze kulant, czyli chłodziwo do, do maszyn. Bierze niemieckie, jakieś tam ekologiczne, niedaleko jest firma niemiecka, która sprowadza w takich dużych flexi tankach i rozlewa je później w mniejsze beczki. Także to jest bardzo ciekawe. Interesujące jest, że zainwestowała w, w maszynę do oczyszczania, do filtrowania kulantów. Sprowadziła sobie z Niemiec niemiecką maszynę bardzo porządną, taką, że się tylko podłącza beczkę, ona tam później obraca sobie tym kulantem, także przedłuża życie tego kulantu w zamkniętym obiegu. No, maszyny ma bardzo czyste. Z tego, co na przykład lokalsi mają, patrzyłem na maszyny C N C, no to są całe żółte od starego, brudnego kulantu i, i takie za, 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 zaklejone tym kisielem kulantowym, brudne w środku. Jej wszystkie maszyny, za chwileczkę będą zbliżenia, zobaczycie, są no, przezroczyście czyste. Um, ona ma takie wymaganie, że na koniec zmiany, jak są skończone obroty i tak dalej, um, no to wymaga do, to, dokładnego czyszczenia i dokładnego e, wyczyszczenia, kompletnego czyszczenia maszyny i kompletny, kompletnej, kompletnej konserwacji. Także ona, myślę, że to może to nie jest aż tak bardzo potrzebne. Tyle, co ona uczy, no tutaj Eatona mm, Który jest zrobiony na miejscu. Tak, to jest womat, to jest womat, to jest, to jest maszyna do, do filtrowania. Tyle, co ona wszczepia w swoich pracownikach taką dodatkową dyscyplinę, taką odpowiedzialność. Patrzcie, zobaczcie, tak wygląda to czysto. Ta obrabiarka jest, ma sześć lat, pięć lat, no bo jej firma ma pięć lat z hakiem. Także jest naprawdę czysta, wszystko zadbane jest i, i, i robi to z głową. I już sobie wychowuje jednego z inżynierów, który prawdopodobnie jej przejmie ten biznes, bo ona chce rozwijać się w kierunku bardziej handlu. To znaczy chce importować, tu sobie chce to prowadzić na, na, na boku ten biznes, a pieniądze inwestować dalej. No, wie, że jest sytuacja ciężka, marginesy profitu są bardzo wąskie, bardzo malutkie i też potraciła dużo klientów, powiedziała, potraciła dużo klientów na rzecz chińskich dostawców, bo chińscy dostawcy jednak są bardzo tani. Oferują części i, i urządzenia i ostrza do skrawania jedną trzecią jej ceny. Także, ale ona sprowadza komponenty, metale, wszystko z, ze Szwecji, z Japonii metale, także robi to naprawdę wysokiej jakości. Dlatego chyba większą część klientów to są właśnie Niemcy albo jakoś germańskojęzyczne, bo jeszcze ma szwajcarskich odbiorców tutaj w samochodówce, co robią dla Porsche podzespoły. To wśród jej, wśród jej klientów to jest Volkswagen, jest pod, poddostawcy, poddostawcy, nie, nie głównie odbiorcy. Poddostawcy dla Volkswagena, poddostawcy dla Swobody, poddostawcy dla Skody, chociaż Skoda się będzie wynosić, ale poddostawcy się jakoś przebranżowią, a stąd też ma troszeczkę taki ciężki okres teraz w biznesie, gdyż no, ekonomia na całym świecie kuleje, plus wychodzimy tutaj z plagi, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ma założoną firmę w strefie bezpodatkowej, gdyż oferuje technologię do samochodówki. A samochodówka jest mocno wspierana przez rząd, więc jej dali tam... Ta przestrzeń tutaj chyba to trzysta metrów jest, czy tam dwieście pięćdziesiąt metrów jest z hakiem. O, tutaj właśnie minęła. Bardzo uśmiechnięta, bardzo wesoła, drobna, ale bardzo miła, bardzo miła, bardzo taka... Mm, bardzo otwarta i bardzo w gruncie rzeczy pozytywna dziedziczka. Jej ojciec zaczynał również w takich firmach, tylko że on robił podzespoły do innej branży przemysłu, no ale no, tak zbudował ojciec taką mikrofortunę. No, sama gdzieś tam się kiedyś pochwaliła, jak rozmawialiśmy, że, że ojciec jej dosyć pokaźnie pomógł w wykupieniu, przejęciu firmy czy tam udziałów na początku, no, ale te pieniądze znikąd się nie wzięły, także więc odziedziczyła część fortuny, jak i również zainwestowała dalej, obracając tym kapitałem. Robi teraz doktorat, także bardzo ambitna i rzeczywiście brakuje jej czasami godzin w dobie i myślę, że taki dosyć ciekawy, pozytywny przekaz. Tyle na tyle. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od trzynastu lat i serdecznie dziękuję za oglądanie moich postów i za pozytywne, miłe komentarze i serdecznie dziękuję również za komentowanie i oglądanie tego. Do usłyszenia i tyle na tyle.